Podczas forum rolników gospodarze zastanawiali się nad kontynuacją protestów i ich dalszą formą, bo
Zbliża wiosna i, i musimy tu w jakiś sposób działania nasze tak skoordynować, żebyśmy tutaj mogli również prowadzić front prac wiosennych w gospodarstwie.
No, tylko żeby ruszyć pole, to właśnie trzeba mieć pieniążki i dlatego dzisiaj protestujemy, ponieważ strasznie spadła opłacalność. Głównie to się odbiło ostatnio na żywcu wieprzowym, a jeszcze wcześniej przez to, że nie było uboju rytualnego na żywcu wołowym.
dlatego jedni są za kontynuacją blokad dróg krajowych, inni za zmianą akcji protestacyjnej na inną formę, mniej dotkliwą dla kierowców.
Jednak nie ulega wątpliwości, że tego typu przedsięwzięcia znacznie utrudniają ruch, zwłaszcza że mówimy tutaj o drogach krajowych, po których poruszają się kierowcy nie tylko z powiatu pilskiego, ale również kierowcy z całego kraju.
Rolnicy bowiem zdają sobie sprawę z irytacji kierowców.
I nie ma co się dziwić tej złości, my również nie jesteśmy za tym, żeby komplikować ludziom życie, lecz powinno to uświadomić wszystkim również, że za chwilę będziemy wszyscy jedli to fermowe mięso leczone antybiotykami.
Może dlatego dla odmiany rozumieją ich mieszkańcy Kosztowa, wsi, która najdłużej jest blokowana i będzie do piątku.
Nawet proboszcz też był tutaj, tam zupę dawał, no tą kawę mieli na świetlicy, herbatę, co tam chciał. O, burmistrzowa, jak się nie mylę, to w tłusty czwartek przywiozła sto czy dwieście pączków.
Decyzje zostaną podjęte, gdy delegacja rolników wróci z Warszawy. W poniedziałek się dowiemy, czy nasze dwie krajówki będą przejezdne, czy też znów będziemy oglądać takie obrazki.